Hej, cześć, siemanko, witajcie na moim kanale, ja jestem Tob Iasz i w tym filmie pokażę wam kolejny sposób na zarobek. Oczywiście w internecie. Będzie to sposób taki, który nie wymaga od was praktycznie niczego. Wy sobie przeglądacie internet, tak jak ja tutaj YouTube'a, i widzicie, oto ten baner mi się wyświetla, on mi w zasadzie nie przeszkadza. I jak się ten niebieski pasek załaduje, to coś tam doda się do mojego, no do tego po prostu ile mam. Link do stronki macie w opisie i polega ona, znaczy mamy tu kilka sposobów na zarobek, ja pokażę wam w zasadzie tylko dwa z nich, moim zdaniem są najciekawsze. I tak, pierwszy to jest oczywiście ten baner, ale zajmiemy się najpierw tradycyjnym PTC, bodajże jakoś tak to się nazywało, Pay to Click. Po prostu sobie klikamy w taką reklamę, start i jak będziemy 20 sekund na tamtej stronie, czy tam obejrzymy ten filmik 20-sekundowy, to tyle dostaniemy. Nie jest to dużo, ale to też nie jest najlepszy sposób na zarabianie na tej stronce. Moim zdaniem właśnie najlepszym sposobem jest ten baner. Więc mamy tutaj taką zakładkę jak extension, <laughs> nie wiem jak to się czyta, i możemy sobie pobrać, no jak to klikniemy, jak widzicie Google Chrome, to możemy sobie pobrać taką zakładkę do, no, nie wiem, Chroma, tam Firefox, jeszcze inne przeglądarki są. Pobieramy sobie, ona będzie nam tutaj i wtedy będą nam się wyświetlały takie banery podczas przeglądania różnych stron. I włączę sobie jakiś randomowy filmik, nie wiem, cokolwiek. No załóżmy, że to. I jak widzicie, cały czas ten pasek się ładuje i mi to nie przeszkadza, ja mogę sobie filmik oglądać, a taki pasek będzie nam się ładował i my dostaniemy jakieś tam pieniążki. Oczywiście to nie jest nic dużego, no ale ważne, że wypłaca i nam nie przeszkadza. Jak to sobie zobaczycie, to mam historię wypłat, już wypłacałem, wszystko jest, przyszło. Wypłaty bodajże są na Payeera, ale nie jestem pewien. Poczekajcie. No mamy na FaucetPaya możemy nawet wypłacać. Wydaje mi się, że to jest jakieś nowe, albo po prostu to jest jakiś inny limit, nie wiem, wcześniej nie wypłacałem. No fajnie, że można na FaucetPaya wypłacać, bo to bardzo, bardzo wiele osób korzysta z tego kranika. No i co? To w zasadzie by było na tyle. Tutaj jeszcze są achievementy, takie osiągnięcia. Sobie możemy jakąś nagrodę wybrać. Znaczy, ja losuję zwykle.
Ok, 300 expa dostałem. No i to expa nam coś w zasadzie daje. No dobra, więc myślę, że to by było na tyle w tym filmiku. Był on dość krótki, no ale no nie wiem, ja chciałbym wam jeszcze podziękować za to, co się dzieje w ostatnim czasie, bo naprawdę te wyświetlenia są moim zdaniem świetne. No ale no co? No dziękuję wam, no i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!